W tym wydaniu mnóstwo sportu. Będzie o strzelaniu niewidomych.
Ekipy z Austrii, Szwajcarii, Czech, Finlandii.
This is very emotional sport.
O mistrzostwach Chorzowa w lotkach.
To jest moje hobby, lubię po prostu rzucać.
I o otwartych mistrzostwach Śląska w wyciskaniu leżąc.
W tym roku jest to wyjątkowa, dwudziestojubileuszowa impreza.
Trzeba chodzić pięć razy w tygodniu na siłownię, trzeba pilnować swojej wagi.
Będzie też o ruchu Chorzów, który wygrał pięć ostatnich meczów z rzędu.
Nerwówka w końcówce, ale...
I dowieźliśmy trzy punkty do końca.
I o chorzowskim konkursie w mowie śląskiej.
Jest miło, jak ktoś y, mówi gwarą na Śląsku.
Większość tutaj występujących gwarę tę widać, że zna od dzieciństwa.
Ale zaczniemy od wyjątkowej współpracy, która już się zakończyła.
To był bardzo dobry czas.
Chorzów dał nam dom.
Przeszło osiemnaście tysięcy uczestników.
Filharmonia Śląska przez dwadzieścia miesięcy gościła w naszym mieście. Tak było dwadzieścia miesięcy temu. A tak w miniony poniedziałek. Filharmonia Śląska zakończyła swój gościnny pobyt w Chorzowie. Przez niemal dwa lata śląscy filharmonicy ze względu na remont swojej katowickiej siedziby ćwiczyli i koncertowali na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury. W październiku dwa tysiące dwunastego roku odbył się wyjątkowy koncert, podczas którego prezydent wręczył specjalną nagrodę w dziedzinie kultury świętej pamięci Wojciechowi Kilarowi. Tak maestro na gorąco relacjonował, jak wybrzmiał jego krzesany w Chorzowskim Centrum Kultury.
To wykonanie było, było wspaniałe. Nawet miało pewne takie cechy. To oczywiście nie jest, nie ma miejsca na jakieś tam muzykologiczne rozważania, ale pewne, pewne takie szczegóły były nawet, których, których jeszcze, jeszcze poprzednio nie, nie było. Czyli właściwie coraz ta orkiestra coraz lepiej, coraz lepiej ten, ten na przykład tego Krzesanego mojego coraz lepiej gra i jakby odkrywa w nim jakieś coraz to nowe, nowe pokłady ekspresji i emocji.
A tak już w tym tygodniu tę współpracę podsumowały osoby, które się do niej przyczyniły.
To był bardzo dobry czas. Ponad dwadzieścia miesięcy od momentu podpisania umowy o współpracy. To był okres, który obfitował w wiele wydarzeń muzycznych na najwyższym poziomie. To była cała seria koncertów skierowanych do różnych grup słuchaczy.
Koncertów łącznie z Młodą Filharmonią, czyli tych koncertów dydaktycznych dla młodzieży, było czterdzieści trzy, przeszło osiemnaście tysięcy uczestników za niespełna dwa lata. To chyba o czym świadczy. Oczywiście statystyki nie mówią o tym, co najważniejsze, o poziomie, o prestiżu, o tym, że mieszkańcy miasta Chorzowa i ci młodsi, i ci starsi w zasadzie w każdym wieku mogli po prostu zobaczyć no, tą sztukę już przez i kulturę przez, przez, przez wielkie K, bo gwarantuję na pewno to Filharmonia Śląska jako jedna z najlepszych filharmonii na terenie naszego kraju.
Chorzów dał nam dom. Myśmy odwdzięczyli się lub próbowaliśmy się odwdzięczyć jak najlepszą, jak najlepszymi koncertami. To, że, że tylu melomanów chorzowskich i nie tylko chorzowskich przychodziło na nasze koncerty, to też radość, bo to będzie procentować w przyszłości, bo ci sami melomani będą śledzić teraz, teraz co się w naszej instytucji w Katowicach dzieje i będą za nami podążać. My z kolei, wiedząc, że mamy taki tutaj dobry klimat i, i słuchaczy, którzy, słuchaczy, którzy, którzy chcą nas oglądać i słuchać, że będziemy tutaj powracać i koncertować.
Cieszę się, że w tym okresie dwudziestu miesięcy te instytucje potrafiły ze sobą współpracować, a zarazem wykorzystać jeden obiekt, nie umniejszając swojej oferty, która była przedstawiona na bardzo wysokim poziomie.
Chorzowski konkurs w mowie śląskiej został zorganizowany po raz pierwszy w Chorzowskim Centrum Kultury. To pierwsza edycja, choć kontynuuje tradycję konkursu, który przez dwadzieścia trzy lata organizowało czwarte liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie.
Chodziło o to, żeby z kilku konkursów, które się odbywają na terenie Chorzowa, zrobić jeden taki globalny, że tak powiem, czyli który obejmuje dzieci ze szkół podstawowych, ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
Większość tutaj występujących gwarę tę widać, że zna od dzieciństwa, że to był ich pierwszy język, pierwszy kod, jaki przyswoili w dzieciństwie i że używają go w codziennych sytuacjach.
Jest miło, jak ktoś y, mówi gwarą na Śląsku.
Tak jak na Kaszubach czy w innym regionie Polski, jednak gwara moim zdaniem jest bardzo ważna.
Były to teksty na pewno ciekawe, część z nich miało charakter taki humorystyczny, część wspomnieniowy, no i były też takie teksty, które, w których wykorzystywano dostępne zbiory folkloru.
Jak ktoś uważa, że to nie jest mowa, to może być gwara, a jak ktoś uważa, że to nie jest język, to też nie będziemy się z nim kłócić, bo to przecież nie jest najważniejsze. Bo rzecz nie tkwi w nazwie, tylko w tym, żeby poprzez mowę śląską, bo zatem to ładnie brzmi, można było kulty-, kultywować tradycje, obyczaje, a, a, a pokazywać też, że nasze dzieci świetnie mówią w tej gwarze i z tego możemy być dumni, ponieważ im to zostanie i potem dalej będą kultywować te tradycje.
Fater sie cieszy, że mŏ tak pojyntne dzieci. A jŏ kōmbinuja jak kōń pod gōra, coby sie w hefcie niy pojawiła żŏdnŏ dwōja.
Międzynarodowy turniej w strzelectwie osób niewidomych i niedowidzących odbył się w Miejskim Ośrodku Rekreacji i Sportu w Chorzowie.
Przyjechało do nas trzydzieści dziewięć osób, w tym ekipy z Austrii, Szwajcarii, Czech, Finlandii, no i cała czołówka polska, znaczy cała kadra narodowa polskich osób niewidomych i słabowidzących. Strzelanie różni się tym od strzelectwa osób pełnosprawnych, że do celowania nie używamy tradycyjnych przyrządów optycznych. Osoby niewidome i słabowidzące strzelają w cudzysłowie na słuch. Czyli po prostu w miejsce lunety optycznej zamontowana jest luneta Swarovskiego, która przetwarza natężenie światła na dźwięk. Osoba strzelająca, czyli zawodnik, który strzela, ma na uszach słuchawki i wyłapuje najwyższy dźwięk w tonacjach, które tam usłyszy, dochodząc do celu, czyli wchodząc w ten rejon dziesiątki, dziewiątki, słyszy bardzo wysokie tony, w tym momencie oddaje strzał.
Była możliwość potrenowania na strzelnicy dla osób sprawnych, normalnie widzących, a no niestety nie trafiłam wtedy nawet chyba do tarczy. A potem zainteresowałam się właśnie strzelectwem dla osób niewidomych i słabowidzących.
This is very emotional sport. Uh, you can feel all those, all those uh, things uh, when you are aiming. If you are not uh, in a good shape, you can, you can uh, feel bad, be happy. If you start thinking some other thing than uh, shooting, you lose surely your race. Uh, you have to be re- very ready to, to concentrate to the, the sport. And well, always in the, these uh, family events, there is a people that cry a little bit after the race because they haven't managed qualified good enough.
Turniej składa się jak gdyby z dwóch części. Pierwsza część, pierwszy dzień, półtora dnia praktycznie, to są konkurencje K P N, czyli karabin pneumatyczny, roz-, rozgrywane osobno w konkurencji kobiet i mężczyzn, gdzie wyłaniani są zwycięzcy, trzy pierwsze miejsca są honorowane, a na koniec jest finał, konkurencja finałowa, która jest pod nazwą Bój o Puchar Przechodni Wojewody Śląskiego. Wojewoda Śląski ufundował w dwa tysiące dwunastym ten Puchar Przechodni. Rozgrywamy konkurs właśnie ten strzelanie finałowe o ten właśnie puchar.
Jubileuszowe, dwudzieste otwarte Mistrzostwa Śląska w wyciskaniu sztangi leżąc odbyły się w gimnazjum numer osiem w Chorzowie Batorym, czyli siedzibie klubu sportowego Power Kuźnik. W zawodach wzięła udział rekordowa liczba uczestników.
Klub Power Kuźnik jest przodującym tutaj klubem na Śląsku, yy, dlatego często zostają nam przydzielone te imprezy. A w tym roku jest to wyjątkowa dwudziestojubileuszowa impreza, dwudziestolecie. Do, sponsor Active Lab spowodował to, że mamy nawał zawodników. W tamtym roku było siedemdziesięciu, w tym roku jest stu czterdziestu czterech zawodników z całej Polski. Od morza do Tatr. Przyjechali z Zakopanego, z Warszawy, z Legnicy, z Wrocławia. No dużo jeszcze wymieniać.
Najważniejsza w tym sporcie to jest systematyczność, zresztą jak w każdym innym sporcie po prostu. Trzeba chodzić pięć razy w tygodniu na siłownię, trzeba pilnować swojej wagi, czyli trzeba, tak, czyli trzeba po prostu trzymać dietę. No jest troszkę wyrzeczeń po prostu, no. Ale najważniejsza jest systematyczność. Jeżeli ktoś będzie ćwiczył, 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 to będą efekty.
My tutaj mamy bardzo dobrych zawodników. Jest tutaj między innymi medalista Mistrzostw Świata Europy Adam Balawajder, Obcowski Tomasz z Power Kuźnika i mnóstwo medalistów Mistrzostw Świata Europy.
Mistrzostwa Chorzowa w darta odbyły się w klubie bilardowym Karambol.
Jest kilku naprawdę fajnie grających ludzi, którzy grają już od jakiegoś czasu. Są też ludzie, którzy zaczynają dopiero, ale myślę, że nie ma jakiegoś takiego jednego faworyta. Jest z tej stawki, która po prostu się zapisała, każdy z nich może wygrać.
Warto grać w darta. Zresztą dart jest dzisiaj pokazywany w różnych stacjach telewizyjnych, między Eurosport, Sport Club. I, i można niewielką ilość włożyć w to, powiedzmy tak, w cudzysłowie pieniędzy i też dużo zarobić.
To jest moje hobby, lubię po prostu rzucać. Jakaś satysfakcja to jest z tego, że... Ale lubię z, z mocnymi przeciwnikami. Jak są słabsi, to mnie to tak trochę mniej aspiruje.
My chcieliśmy zrobić turniej tylko i wyłącznie dla, dla ludzi posiadających stałe zameldowanie w Chorzowie.
Czyli było sprawdzanie dokumentów, czy znacie się wszyscy?
To znaczy te osoby, bo wiadomo, no, znamy się między sobą, te osoby, które, które wiemy, że są z Chorzowa, tak, wiemy, że już od zawsze mieszkają, to no, no nie trzeba sprawdzać, ale te osoby, do których mieliśmy wątpliwości, yy, było sprawdzanie dowodów.
Niebiescy idą jak burza. Dzięki zwycięstwu dwa do jednego nad Widzewem Łódź zajmują już trzecie miejsce w tabeli T-Mobile Ekstraklasy.
Teraz mamy na pewno naprawdę dobrą pozycję, bo dobrą pozycję w tabeli, mamy naprawdę niezłą ilość punktów. Ale na pewno nie możemy być zadowoleni dzisiaj ze stylu, ze stylu naszej, naszej gry i na pewno będziemy to musieli poprawić, ale co zrobić dzisiaj, na pewno się będziemy cieszyć ze zwycięstwa.
Ta czerwona kartka gdzieś tam trochę pokrzyżowała nam plany, no ale wybroniliśmy to i, i dowieźliśmy trzy punkty do końca.
Nerwówka w końcówce, ale <laughs> tak jak widać po ostatnim meczu we Wrocławiu, tak i tutaj lubimy stworzyć sobie nerwówkę do końca, także najważniejsze, że to jest zwycięstwo i, i dopisujemy sobie kolejne trzy punkty.
A już w najbliższą sobotę w Krakowie mecz z Wisłą Kraków.